Zakład Ubezpieczeń Społecznych cały czas wypłaca pieniądze na wyprawkę szkolną. Wnioski o świadczenie z programu Dobry Start można składać do końca listopada. Rodzice i opiekunowie bez względu na dochody i sytuację zawodową mogą otrzymać jednorazowo raz w roku 300 zł na zakup podręczników, zeszytów, sprzętu oraz wszelkiego wyposażenia niezbędnego do nauki w szkołach podstawowych, liceach, szkołach policealnych oraz innych placówkach edukacyjnych. Wsparcie przysługuje na dziecko, które uczy się w szkole aż do ukończenia przez nie 20 lat lub 24 lat w przypadku dzieci z niepełnosprawnościami. Nabór wniosków o wypłatę świadczenia prowadzony jest przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych od 1 lipca i potrwa do końca listopada.
Złożenie wniosku do końca sierpnia gwarantuje wypłatę świadczenia do 30 września. Przypominam, że wniosek o świadczenie z programu Dobry Start można złożyć tylko elektronicznie przez aplikację mZUS, platformę usług elektronicznych ZUS-u, bankowość elektroniczną lub portal Empatię. Przy składaniu wniosku warto sprawdzić, czy poprawnie podaliśmy PESEL dziecka, nazwę i adres szkoły oraz aktualny numer konta.
Od 1 lipca tego roku ZUS przyznał świadczenie 300+ z programu Dobry Start na ponad 3 miliony uczniów.
Na Podkarpaciu liczba wniosków przekroczyła 115 tysięcy, na przeszło 175 tysięcy dzieci. Najwięcej z Rzeszowa i powiatów rzeszowskiego, mieleckiego, dębickiego, jarosławskiego i krośnieńskiego.
Przypominamy, że wypłata przyznanego świadczenia odbywa się wyłącznie w formie bezgotówkowej na wskazane we wniosku konto bankowe. Na Podkarpaciu w sumie wypłacono już ponad 33,5 miliona złotych.